Witam Państwa, dzieje się. Polak awansował dalej w eChampions League w FIFA. Mamy bojkot związany z E A F C, który już się chyba kończy. Bojkot związany z eFootball i w ogóle sytuacja z prosami eFootball też jest bekowa. Wszystko wam dzisiaj opowiem. Cześć, nazywam się Jancio. Czy wiesz, że możesz mnie subskrybować? Konstytucja mówi, że możesz. I tak samo mówię ja. Subskrybuj mnie już teraz. Zaczynamy od tej dobrej wiadomości i to jest Riptorek. Widzicie go tutaj, się skrył, który awansował do najlepszych dwudziestu czterech zawodników w eChampions League. I żebyście wiedzieli, jak to się odbywało, Riptorek był w finale z Nerwenem, obaj przez to mogli zagrać w eChampions League. No i Nerwen odpadł, a Riptorek, jeżeli dobrze pamiętam, z trzeciego miejsca awansował dalej i to jest ultra osiągnięcie. To jest ultra osiągnięcie i teraz mm, mam takie przemyślenie na ten temat, ponieważ ja Riptorkowi, z Riptorkiem mam całkiem dobre, mam wrażenie, e, relacje, chociaż nie rozmawiamy nie wiadomo z sobą, ze sobą ile, ale napisałem mu wiadomość rok temu, że gratulacje tam za mistrza Polski, tylko ja to wolę w prywatnych wiadomościach niż gdzieś tam wysyłać na profilach, żeby wszyscy widzieli. W tym roku mu napisałem gratulacje za zrobienie dwóch finałów pod rząd. Nie udało mu się zdobyć mistrza, ale kurczę, dwa finały z rzędu, mówiłem wam to w poprzednim filmu, fi-, filmie, że to jest mega osiągnięcie, bo to znaczy, że on potrafi wejść na takie obroty na turnieju, że mimo tego, co ta gra potrafi odwalić, on wchodzi do finału dwa razy. I teraz to, że dostał się dalej w eChampions League, to jest totalne zaskoczenie. Żeby to było jasne, dla mnie to jest totalne zaskoczenie, bo wiem, jaki tam jest, przepraszam, poziom, wiem, kto tam grał, Tex i tak dalej, i tak dalej. I mega trudne, trzeba mieć oczywiście zawsze tam trochę szczęścia, wiadomo jak to jest, ale to, że się dostał dalej, nie przypuszczałem i dlatego też nie oglądałem, mówiłem wam, że mało oglądam takich rzeczy. Nie oglądałem tego, jak chłopaki grali w Champions League, bo z góry może i to jest głupie, to nie znaczy, że ich nie supportuję jakoś, ale, ale, ale zakładałem, że raczej odpadną. A tu takie coś i wam gwarantuję, że następny jego mecz, chyba że będzie mi to niewygodne z jakimiś innymi terminami, obejrzę, bo, e, bo mnie przekonał, bo mnie przekonał, że e, to nie jest na zasadzie teraz, o dobra, jakimś cudem wyszedł z grupy, teraz to pewnie odpadnie od razu, nie. E, ja mnie przekonał tym, że tak jak rok temu wygrał Mistrza Polski i mnie przekonał tym, że w tym roku też Riptorek będzie kandydatem do tego, żeby to znowu powtórzyć i było blisko, a zaraz sobie do tego tematu przejdziemy, tak teraz nie wierzyłem w to, że uda mu się dalej przejść dalej, a przekonał mnie, że potrafi. I ja sobie z przyjemnością obejrzę jego mecz i jeszcze mu nic nie piszę, pogratuluję mu dopiero po końcowym wyniku, bo wierzę, że uda mu się zajść jeszcze dalej, bo skoro pokazał, że potrafi wyjść z grupy w takim czymś, to znaczy, że stać go na wszystko tak naprawdę. Temat eFootball, albo nie, skończmy sobie temat FIFA. Jesteśmy w temacie FIFA, to wam pokażę, co tu się stało. Wyobraźcie sobie, że żyjemy w świecie, w którym jeden z większych twórców, bo ten pan ma pięćset tysięcy obserwujących, napisał tak.
Słuchajcie, przepraszam za tak, wie, tak wiele osób, przepraszam za upset, czyli za rozczarowanie widzów i innych streamerów. Próbowałem, próbowałem, bo powiem wam, o czym to jest generalnie. On próbował zastopować pewien, e, pe-, pewną tendencję, która się dzieje ostatnio w E A F C, w związku z tym, że się wydaje masę hajsu i ludzie skamują na FIFA Pointsy, ale przecież kobiety są najważniejsze, halo. No to się okazuje, że nie i inni streamerzy więksi od Domanu, więksi od Domanu widzą to i mimo, że mają oparte między innymi na tej grze swoje, swoje, swoje Twitche i tak dalej. Zresztą wpiszmy sobie tego pana na Twitchu. Run the Food Mar-, Run the Food Market, dziewięćset tysięcy obserwujących. No, całkiem sporo, nie sądzicie? Run the Food Market, Food Market, coś to kojarzy się komuś z Fifą? Wydaje mi się, że tak. Już wiem, od czego jest ten skrót. R T F M, Run the Food Market, no oczywiste, nie wpadłem na to wcześniej. No to ja znam, ja znam generalnie ten nick, nie wiedziałem, że to jest on. Próbował powstrzymać co konkretnie? Próbowali bojkotować E A i odinstalować grę. Jest, było mnóstwo tweetów, jak cokolwiek widzieliście na ten temat, wiecie, o czym mówię. Mnóstwo tweetów związanych z tym, że odinstalowujemy E A, nie gramy w to więcej. Oni muszą zrozumieć, że nie mogą nas tak skamować, że twórcy, którzy otwierają paczki za sto pięćdziesiąt tysięcy FIFA Pointsów codziennie, nie powinni tego robić, bo tylko pomagają tej całej maszynie napędzającej się z pieniędzmi i że te wszystkie rzeczy, czy gdzie ludzie, gdzie E A ma wyrąbane na opinię graczy, gdzie tam są piki, nie piki i tak dalej, i być może nawet kobiety też się do tego zaliczają, może jakby zrobili ankietę, nie wiem tego, może jakby zrobili ankietę, to by wyszło, że pięćdziesiąt osiem procent woli, żeby tych kobiet nie było, a czterdzieści dwa procent chce, żeby były. To E A też ma na to wyrąbane, ale to jest jedna z mniejszych rzeczy, wiecie, to żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. I że te piki z Mbappe, piki z Messi, i że ten scam na hajs i to wszystko, to chciał, po, chcieli poruszyć coś takiego, żeby twórcy się też zbuntowali. Ale oczywiście są tacy, którzy, chyba Batesona ktoś o, oznaczał, ale to nie jest zweryfikowane info, widziałem, że też ktoś o tym pisał, że są tacy, zawsze tak będzie, którzy mają to gdzieś, którzy po prostu bojkot E A, po co? Przecież ja mam ustawione życie. I to, że są skamowani reszta użytkowników, to mnie nie obchodzi, bo ja mam życie już ustawione. I po co mam sobie to psuć? Spędziłem mnóstwo cza- czasu czytając wiadomości i, i posty i reakcje na temat tego, co mówiłem, i że niestety, że to nie mogło wypalić, że ludzie pisali, że niestety nie da rady z tego zbojkoto- zbojkotować. Na koniec dnia, czyli na, na, jeżeli chcemy wymusić jakąś zmianę w E A, musielibyśmy zrobić to wszyscy naraz. Przepraszam wszystkich, którzy otrzymali e, jakieś e, odpowiedzi negatywne, hejterskie z powodu tej sytuacji, bo to zupełnie nie była jego, e, jego zamiar. Próbowałem tylko pomóc, e, a nie zrobić niczego złego. Jesteśmy w momencie, w którym on musi przepraszać za to, że próbował pomóc ludziom, żeby ich E A nie skamowało, ryzykując przy tym sporo, no bo na pewno E A to obserwuje. Gość ma prawie milion obserwujących na Twitchu. My żyjemy w takim środowisku, że on musi za to przepraszać, rozumiecie to? Chciałem wam tylko to pokazać, bo naprawdę, jak widzę właśnie te mądrości u nas, które się pojawiają związane z Domanu i tak dalej, a później sobie czytam, gdzie gość naprawdę stara się coś zmienić i ja się z tym zgadzam. Niestety to nie zadziała, bo zawsze się takie, tacy goście trafią, którzy będą mieli wyrąbane i, e, i tyle w tym temacie. No i teraz przejdziemy sobie do eFootball. A propos wyrąbane. Pamiętacie tą sytuację, omawiałem ją, że była, był bojkot prosów, potężny bojkot, bo się zorientowali, że są cheaterzy w grze i teraz bez kontraktów zostali, więc nagle mogą o tym mówić, nie? Wcześniej nie mogli. To jest ta sama sytuacja. Gość, który ma prawie milion obserwujących, może iść przeciwko jej, ale goście, którzy mają kontrakt z eFootball, nic słowem nie powiedzą o tym, że, że to jest nieuczciwe, że cheaterzy wygrywają w eFootball Open, bo oni są na bezpiecznym stołku. To ta sama, ta sama sytuacja. I yy, zobaczcie w ogóle, że ten chłopak, który mi jakieś emotki klauna wysyłał tutaj, chłop mnie zablokował, tak się przejął tym, co ja tam napisałem, że mnie zablokował, więc nie wiedziałem o tym, to odkryłem dopiero teraz. A czemu to odkryłem? Bo wchodzę sobie na konto pana e, Urmy, który jest bardzo dobrym zawodnikiem, ja go pamiętam, chyba nawet miałem dane się zmierzyć z nim, ale już nie pamiętam na jakim etapie i czego. O tym, że awansował w jakimś tam turnieju eFootball. No i jak sobie spojrzymy na drabinkę, no to patrzcie, jest tu Urma, jest tu Smakabyle. Wchodzę sobie na Szejbuznacha, który e, też pisał post na ten temat, że Round of sixteen grał z Kamsen, grał z tym całym Nexą, z którym przegrał, czyli ten Nexa grał. No to co się stało? To jest ten bojkot z eFootball, czy jednak jak zaczęliście teraz grać i się udało dostać, to już zapominamy o temacie? Co? Jak to jest z tym bojkotem? Bo ja myślałem, że bojkot polega na tym, że nie gramy więcej, dopóki nie zmienicie czegoś. Ale się okazuje, że nie. Okazuje się, że minęło parę miesięcy i już jest wszystko git. Gramy i piszemy o tym, że o, champion, o, będę grał teraz w takim turnieju, o, ale eFootball jest fajny.
Other creator or
O, patrzcie, i mamy tu napisane piętnaście zero zero za pierwszym razem z grudnia tabela.
I probably filmed that times ten thousand, but it's time to be gentlemen.
Pamiętacie, kiedy był... Czekajcie, aż sobie to sprawdzę.
It's time to be mature men and not gonna act that way, right?
Kiedy, kiedy był ten wpis mój? jedenastego lutego. Aha, to, to jeszcze zanim zaczęli protestować.
At the end of the day, as much as I probably wanna say some of the things you guys are saying to these people, I'm not saying those things.
No to ten protest to w ogóle turbo długi był, patrzcie. Chłop grał, <laughs> chłop grał dwudziestego drugiego grudnia, nie?
I'm just being a better man, and we're gonna have our disagreements, right?
Później potężny protest jedenastego lutego i mamy kwiecień, kiedy była pokazana ta tabela, w której oni już grali dalej.
So at the end of the day, like, I wanna go through that because I think that part needs to be talked about. Again, like, I've already tweeted it out. Like, I can't force.
No mówię wam, to jest pieprzenie wielkie, jedno wielkie, po prostu hajs im zabrali i nagle zaczęli w imię graczy się buntować.
Um, there's a lot of stuff that I haven't tweeted about. There's a lot of stuff that I didn't talk about in the video yesterday 'cause, like, I wasn't really sure to process a lot of the information. You guys, you really, really at the end of the day, what you guys and me were feeling, you know, like at the end of the day, that's kinda what I was like.
Co to pokazuje? Że on za pierwszym razem jak wbił te piętnaście meczów, jaki ma goal difference? siedemdziesiąt cztery. A jak mówiłem, że cheatował, to jaki miał goal difference?
Oh, the burgers were fantastic, by the way. They were very good.
Ile to było? sto pięćdziesiąt? Da się, ja wcale nie cheatuję.
But, um, straight up, don't try to like draw parallels like I'm cooking E A and shit.
A teraz nagle, jak można awansować, najwyraźniej może coś się zmieniło w gierce, nie wiem, bo nie grałem, już mnie to serio nie obchodzi, to siedemdziesiąt cztery goal difference okazuje się, że to jest normalna e, rzecz.
Like, nah, I was just cooking burgers, bro. It wasn't that deep. Like, uh, trust me, boys, at the end of the day, like, we gotta understand, like, this is just pixels, right? Like, I get it. Like, I know there's two things that I've decided.
Brawa dla Riptorka i będę mu kibicował.
Like, the first one is that, the first one is that E A hates.
Jak to będzie w jakichś dogodnych godzinach, to nawet mam nadzieję, że będę mógł to sobie, że będę mógł to sobie później popokazywać. Trzymajcie się. Hej, hej.